Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Stilgar, cześć.
Warszawa wzywa wszystkie wolne narody.
A dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gry Enemy Front.
Powstanie trwa już od 54 dni.
Na chwilę cicho, bo posłuchajmy, co tam fabuła nam mówi.
Bombardowania nie ustają nawet na chwilę. Dzień w dzień. Dzielni mieszkańcy tego niegdyś pięknego miasta dosłownie mieszkają w ruinach. Każda kula i każda kropla wody ratują życie. Tu mówi Warszawa.
Ponownie wracamy, moi drodzy widzowie, do naszego amerykańskiego redaktora, który to walczy właśnie w Powstaniu Warszawskim. Już sporo się zmieniło od ostatniego odcinka. Witam, Puszka. Ale...
W punktach pomocy brakuje praktycznie wszystkiego.
O, dobra.
Bez nowych zapasów ranni nie przeżyją. Nawet najdrobniejsze obrażenia mogą skończyć się śmiercią.
Nie rozumiem. Codziennie widzę alianckie samoloty. Ile stref straciliśmy?
Prawie wszystkie.
Cholera.
Chodź. Pójdziemy z doktorem Żabińskim do jego szpitala i spróbujemy jakoś pomóc.
Okej. Dobra, moi drodzy widzowie, tak więc wracamy już do gry. Jesteśmy ponownie w Warszawie, ja już przeszedłem kilka misji, gram sobie jakieś półtorej godzinki. Zobaczymy, co dzisiaj będzie. Mam się udać gdzieś przez jakiś szpital, mamy przejść i coś mamy zrobić. Zobaczymy, co to będzie, jak to będzie i... What the fuck, tu nie ma żadnych drzwi, a my się tutaj znaleźli.
Musimy znaleźć dowódcę.
Jaki teleport.
Dobra.
Tak więc zobaczymy, co dzisiaj będzie. Musimy udać się do doktora Żabińskiego. Już tutaj, ja tak jak mówię, na samym początku nagrywania serii...
Niech Pan w swym nieskończonym miłosierdziu wspomoże Cię przez te święta męczennicką
A chwilka. Bardzo dużą rolę tutaj gra muzyka i efekty dźwiękowe i to nawet teraz słychać, a przedtem ta muzyka naprawdę bardzo fajnie się wbiła w ten taki klimat, takie już nutki w głosie smutku i przegranej, ale mimo wszystko nadal nadziei, nadal chęci walki.
i łaskawie.
Tak więc zobaczymy. Tutaj bardzo fajnie to jest odwzorowane wiele rzeczy, pomimo tego, że kilka rzeczy nawet epoką nie powinno tutaj być, co sami pisaliście w komentarzu, jednak jako tako.
Proszę.
Oczywiście, tylko...
Zajmę się tym.
No właśnie. Bardzo fajny jest ten klimat pokazany, jak to wszystko wyglądało, jak to PITD.
Chodź. Nie ma sensu tak tutaj stać.
Kozera?
Władek?
Władek! Ciągle wśród nas! To Robert Hawkins. Przyszliśmy pomóc.
Dobrze.
Kapral Manierka potrzebuje dodatkowych ludzi, pod warunkiem, że celnie strzelają.
Manierka, ten mały...
Kapral Manierka, fajne przezwisko.
Wracaj do zdrowia, przyjacielu, a my przepędzimy nazistów.
<laughs> Okej. Lecimy, panie Kozera.
Doktorze, tracimy go!
Idę.
Jedna kula, dwie kule, trzy, 100,
Pomocy! Proszę!
jeden załatwiony, dwóch załatwionych.
Ilu mamy rannych po ostatnim ataku?
Tuzin. Matko Boska, zbaw nas ode złego.
Zbyt wielu.
Pomóż nam przeżyć.
Połóżmy go tutaj.
Powoli.
Mogę go uratować w ogóle? Ej, panie, jakieś oczy mi tu weszły. Dobra. Dobra, panie, spokojnie. Wiadomo, jak to wszystko jest, ale...
Znasz tego manierkę?
Aż za dobrze. Chodźmy na górę.
Okej, moi drodzy, więc lecimy. Gdzieś tu nadal zniszczona.
Wreszcie trochę świeżego powietrza.
Cała Warszawa, cała Warszawa.
Rozejrzę się i popytam.
Egzenie, leczenie? Leczenie. Okej, witamy powstańców. Zobaczymy, co dzisiaj będzie. Czy jakiś klimat, czy jednak jakaś full napieprzanka, czy nie
Mamy zameldować się u manierki. Gdzie on jest?
Na barykadzie.
wiadomo co jeszcze, czy może skradanie, czy jeszcze coś innego.
Zdaje się, że Niemcy szykują się do ataku.
Mam złe przeczucia.
Dobra, w każdym razie wiem, że będą Niemcy. No to też chyba dosyć logiczne. Traciliśmy strefy. Alianci nam tutaj nie rzucają, my nie mamy jak tego podnieść, co nam rzucają, o ile coś nam rzucają. Ten ciekawe będzie. Wracamy już właśnie do Enemy Fronta.
To on.
I moi drodzy widzowie, tak naprawdę za niedługo już zakończymy. Wow.
Coś się kroi.
W mordę! Wiedziałem, chodźmy!
Okej. Nie wiem, co to było, ale lepiej stąd spadać.
Hawkins, na barykadę! Zabij wszystko, co się rusza!
Okej, tylko nie naszych. Dobra, moi drodzy widzowie. Zobaczymy. Wracamy właśnie, tak jak mówiłem, i już idziemy tak naprawdę do końca gry, moi drodzy widzowie. To już będzie jeden, myślę, że dwa odcinki maksymalnie. I tak naprawdę wtedy już zakończymy całą tą naszą gierkę. Mocna ta broń. Dobra, moi drodzy, tak więc lecimy z tym koksem. Ale niecelne wpis dud. O, fa, granat, granat, granat. Nie lubię granatów, nie lubię granatów. Nie mam jakiejś innej broni? O, dobra, Gewera mamy.
Hawkins, puszczę skurwysyna! Póki nie zatrzyma!
Nie żeby coś, ale wolałbym mieć teraz snajperkę, co nie? O, granat, Jezus, Jezus, ginę, ginę. <laughs> O nie! Nie, tak nie może być, tak nie może być, moi drodzy widzowie. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
To on.
Dobra, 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 moja wina, moja wina, sorry, moi drodzy widzowie. Po prostu nie lubię granatów, no.
Coś się kroi.
Co się dziwić.
W mordę! Wiedziałem, chodźmy!
Dobra, sorry, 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 sorry. Idę tam na górę.
Hawkins, na barykadę! Zabij wszystko, co się rusza!
Okej. Jakiś karabin maszynowy by się przydał, albo cokolwiek. O! Mimo wszystko ten pistolecik. No ile tym można w ogóle nazwać pistolet maszynowy, no nie co to jest. Znaczy wiem, co to jest. Sam nie wiem, co ja mam z tym wszystkim robić. Ale powiem wam, że serio, można odczuć tą walkę tutaj. Naprawdę jest fajne uczucie strzelania z broni, co w niewielu grach się zdarza, bo nie to masz po prostu broni. O kurde, what the fuck? Ej mo, ej mo! I tak naprawdę tyle, co nie? A tutaj jednak mimo wszystko czuję się, że ta broń jako tako działa, jako tako odskakuje i naprawdę, naprawdę fajne. Dobra, muszę zabić tego głupiego oficera niemieckiego. Dobra, szybko poszło, szybko poszło. Okej, moi drodzy, teraz trzeba tutaj jako tako wszystko oczyścić.
Ciekawe, że nikt tutaj od Niemców nie przyjdzie. Nie mądre Niemcy, nie mądry! No jednak powiem wam szczerze, że ta muzyka, której ja wspominam już chyba czwarty raz w tym odcinku, naprawdę tutaj działa mocno. Patrzcie, teraz mamy to typowy aspekt Powstania Warszawskiego. Mało amunicji, mało amunicji, mało amunicji. No dobra, takich pięknych skrzyń niestety nie było, moi drodzy widzowie. Akurat problem z amunicją, bronią, z ludźmi tutaj akurat istniał, tak więc... No to już dobra, tam z ludźmi można się sprzeczać, ale mimo wszystko to nie zawsze to, co każdy by chciał mieć na wojnie. Czyli nie, że jak ktoś żołnierze, a po prostu ludzie, moi drodzy, po prostu ludzie. Panie, tylko mi granatów teraz tutaj nie rzucajcie. Bo ja znowu zginę. Ten Gewehr jest tak celny, że choinka jasna. Ja zawsze Gewehra lubiłem, wiecie gdzie? O, ale pięknie! Pentakilla zrobiłem! I to na jednym tym. Kurde, ile tych Niemców! No fuck! Jak ja w niego nie trafiłem, to ja nie wiem. Dobra. Zobaczymy, co nam tutaj jeszcze świat przyniesie. Ju, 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 czekajcie, czekajcie, ja słyszałem czołg jakiś. Fuck, fuck, fuck. O, panie kochany! Powiem szczerze, że dzieje się za dużo. Aż za dużo. Wiecie co mnie, jedyna rzecz, która mnie jako tako denerwuje? O kuźwa. To właśnie jest to, że tak naprawdę NPC-ty nasze mało co robią. I tak naprawdę to ja zabijam wszystkich. Z jednej strony jest to fajne, jednak z drugiej strony, no powiem wam, że nie do końca. Ładuj to! Szybko, Stilgar! No, kuź! Okej. No i właśnie tak jak sami widzicie, to ja właśnie większość robię, a oni po prostu nawalają, mam jakieś efekty, super kulki lecą, no i tyle, co nie? O, ale żem trafił! Ej, zobaczymy, co tutaj będzie, tak jak mówiłem. Ej, Niemiec. Cześć! Cześć, następny. Ty też cześć. Oj, oj! Ale żeś się skrył. Ej, panie, panie, panie. Powiem wam szczerze, że mam tak ciągle mało życia, że kuźwa, nie, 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 nie! Nie, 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 ja muszę iść tutaj od góry jednak mimo wszystko. Okej, miejmy nadzieję, że to jakoś się... Że jako tako to się uda. Czekajcie, jak ja mam go rozwalić? Przecież on nie żyje tam nikt. Trochę nie ogarnia tej misji. Ale tam nikogo nie ma, panowie! Tam już nikt nie żyje! Jak ja mam go rozwalić? Czym, kurde? Tym czymś? Nie róbcie se jaj. Jak ja mam tutaj jakieś cokolwiek podłożyć? To what the fuck? Ja nie mam żadnych materiałów wybuchowych. Moi drodzy widzowie.
Nie no, tu. No, moi drodzy, coś chyba się pobugowało nam jakaś misja. Szczerze mówiąc, nie wiem jaka, bo jesteśmy trochę w dupie, co nie? Tak trochę bardzo, tak trochę bardzo. Ja pierniczę, moi drodzy. Panie kochany, jak ja mam go rozwalić? <laughs> Co ja mam robić? Co ja mam robić? Chyba że granat! Granat! Nie mam granatu. No poruchało ich! Już tutaj nikt nie żyje! Nikt nie żyje! Nie! Moi drodzy, znalazłem jakiś błąd w tej grze. Co z tego, że jest nieskończoność Niemców, a ja mam nieskończoność amunicji, skoro... Kurde, mol! Skoro tak nic nie mogę zrobić! Jak ja mam to rozdupczyć niby? Panie, ty już go chcesz rozwalić od 5 godzin, a ja nie mam jak go rozwalić, a ja pierniczę, nie wiem, idę tam, może tam mają jakiegoś Panzerfausta, Panzerschrecka czy cokolwiek. Nie wiem, nie wiem, serio nie wiem, o co im chodzi. Dałeś mi jakiegoś RPG-a. Tak, tak, wiem, że RPG-ów nie było, tak, tak, stop hate. No i zobaczcie, że tutaj nic nie ma, ja serio, chyba że tutaj gdzieś. Nie, tam też nie mogę wejść. Bez sensu, bez sensu. Chyba że tutaj coś będzie. Karabin maszynowy, no i to ja rozumiem, czemu ja tu od razu nie poszedłem? Pytanie, czy to na serio cokolwiek rozwali. Ale to już na fakcie, serio, tutaj nic nie ma, on mi dalej każe to gówno rozwalić. To nie jest śmieszne! To ma być fajny odcinek na kanał Stilgara, on mi 5 godzin pieprzy, żeby rozwalić ten durny sprzęt. Ja pierniczę, co ja mam zrobić? Co on ode mnie, kurde? Nie mówcie mi, że to o to chodziło. Nie, chyba nie o to. No pal się, pal się! O to chodziło! <laughs> Dobra, nie znalazłem żadnego błędu, po prostu Stilgar jest głupi i tyle. No cóż, no co ja zrobię, jak nic nie zrobię, no. Ale mam chociaż karabin maszynowy! Co ja mam jeszcze zrobić, panie kochany? Jeszcze tamten? Dobra, to już jest bóg w grze, bo on mówi, rozwalmy ten sprzęt! A ja przecież nawet nie mam tutaj rzeczy żadnych, żeby to zrobić, no. Nie ma to jak przez 5 minut ganiać obok Niemców. Ja pierniczę, nawet nie trafiłem. A wystarczyło rzucać kilkoma wódkami czy spirytusem palonym na to gówno jedno. Serio nie trafiłem?
No, udało się. Dobra, udało się, moi drodzy. Wreszcie się udało. Stilgar zmądrzał, Stilgar potrafi grać jednak w gry. A powiem szczerze, że głupia misja, bo na fakcie nie spodziewałem się, że trzeba było coś takiego zrobić, no. Rozumiem, że to już jest prawie koniec gry i twórcy sobie myśleli, że no, to już jest prawie koniec gry, my na pewno, ten gracz, który gra, na pewno będzie wiedział, co trzeba zrobić. No jeszcze czołg, no oni sobie jajo robią.
Czołg! Tam na lewo! Trzeba podłożyć ładunki pod ten mur!
Gdzie, panie? Na lewo to jest tak trochę dużo tych rzeczy. Widzicie, o tym mówię właśnie. Ta gra jest taka intuicyjna, tutaj nie ma jako tako zbyt dużo podpowiedzi. No dobra, tutaj mamy podpowiedzi, aleluja. F7. Dobra, jest, jest, jest. Dobra, jedzie tu. 7, 5, 4, 3. Powinno być, powinno być, powinno być. I kwiatki jeszcze w oknie, no. Wow, what the fuck? Jezu, wszystko od nowa, ja pierniczę, nie gram już w tą grę, nie.
Coś się kroi.
Dobra, moi drodzy widzowie, pauza na chwilę, ja teraz wszystko porzucam tymi granatami, skończę tą misję. Minuta i wracamy już za chwilę. Dobra, moi drodzy widzowie, wracamy, wreszcie udało się nam zniszczyć ten głupi czołg. Misję, którą robiłem w 5 minut, teraz robiłem w 2,5. Razem z czołgiem i ze wszystkim.
To dopiero początek! Każdy, kto może stać na własnych nogach, na drugą barykadę!
Okej, lecimy gdzieś dalej. Widać, że tutaj się na szczęście udało, wszyscy wiwatują, wszyscy ten. Ja bym się tak nie cieszył, prawda? Moje powiedzenie, nie dziel skóry na niedźwiedziu. Znaczy takie coś na serio istnieje. W każdym razie lecimy dalej. Lecimy teraz na drugą barykadę, miejmy nadzieję, że będzie
Nacierają!
to samo co na pierwszej, żebym nie zapomniał to, że muszę rzucać granaty na kół. I tyle. Dobra, jedziemy sobie na górę. Amunicja zawsze spoczko. Czekajcie, to mogę iść nawet wyżej, to oznacza może, że będzie tu jakaś snajperka albo coś. No dobra. Panzerfaust! Oh man! Dobra, mamy Panzerfausta. Coś czuję, że on się tutaj przyda. Tak mi się też wydaje. Oczywiście beczki muszą być wybuchające, nie wiadomo. O, panie granat jakiś. Muszą być gdzieś tam. Sorry, muszę się poprawić. Dobra. Ała, fuck, no.
Uwaga! Dowódca! Musimy go zdjąć!
Dobra, dowódca to dowódca. Po czym poznać dowódcę niemieckiego? Po tym, że chodzi z pistoletem, no serio! To nie są jaja, ale taki jest fakt. Ale z drugiej strony, jak oni widzą... O, fuck, granat. Jak oni z takiej odległości to widzą, to ja nie wiem, no ale... Przyjmijmy, że nie obchodzi mnie to. Czekajcie, Panzerfaust na pewno tutaj się przyda. Nie chcę tego lichtinga. Lighting, lighting. Ja chcę Panzerfaust. Okej, idę może gdzieś niżej. Bo stąd niestety aż tak dobrze celować nie mogę. Jakbym chciał. Panie kolego. Posuń się. Ała, ej, popchałeś mnie, nubie jeden.
O panie kony, co to miało być? Dobra, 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 lepiej się trzymać tak trochę z tyłu. O, snajperka jak widzę. Muszę odeprzeć atak piechoty i oczyścić teren, ale mimo wszystko nie jest takie łatwe, jakby się mogło wydawać. 1, 2 i 3. I jeszcze będzie 4. O, chyba go ogłoszyło. 5 i 6 i jeszcze jeden. Panie, wstawaj ty! Ej, buga znalazłem, widzicie? Strzelam na niego tutaj. O, to nie wiem, teraz leci. Rozwal z Panzerfausta. Dobra, dobrze go znalazłem. Chociaż nie muszę go szukać nie wiadomo ile. Jedyna rzecz, którą to zmienił, to troszeczkę więcej obrażeń. Ja gram na poziomie średnim i mimo wszystko jako tako mogę przetrwać tyle obrażeń, że szkoda gadać. Ale gdzie ten czołg jest? On jest daleko! On się nie rusza? Mi to nie przeszkadza. Uhu! Perfecto mobile! Lugera nie, kolcik. Najlepszy. Dobra, czekajcie, bo potrzebuję troszeczkę amunicji. Jest. Jest i amunicja, udało nam się zniszczyć czołg, udało się nam się zrobić tamto. Coś czuję, że jednak to jeszcze nie jest koniec gry. Znaczy, to na pewno nie jest koniec gry, bo ja wiem, jak wygląda ostatnia misja. No ale myślałem, że to już serio będzie koniec. A wychodzi na to, że to będzie chyba już przedostatnia jako taka misja. Ewentualnie jeszcze może jedna gdzieś poza tym, poza Warszawą. Ej, nie uciekaj mi tu. Tak, ło, dwóch naraz zdjąłem, piękny shoot. Zobaczymy. No idź ode mnie, no nie, do ile oni biją. Jedyne też, co bym zmienił jeszcze w tej grze, to właśnie te wave'y, one są pieruńsko długie, no. Powiedzcie sami, że to mimo tego, że ciągle jest jakaś walka, serio jest ciągle ten chaos, walka i nie wiadomo co, to na fakcie to jest bardzo długie. 3 minuty takiego intensywnego wymiany ognia, nieskończoność amunicji. Ja bym zrobił coś właśnie, że tutaj mimo wszystko trzeba by było jakąś tą amunicję zbierać i szanować, tak jak to było w metrze czy w Stalkerze. Okej, udało się chyba wygrać, to jest chyba koniec misji. I to bym jedną rzecz taką zmienił, ale mimo wszystko gierka jest naprawdę, naprawdę fajna.
Ile nas to kosztowało?
No właśnie. Moi drodzy widzowie, no. I znowu muzyka, to co ja mówiłem.
W nocy musimy być czujni. Niemcy z pewnością spróbują znaleźć jakieś słabe punkty.
Szkoda, że nie wziąłem kurtki tego trupa.
Była cała we krwi.
Była ciepła. Teraz tylko to się liczy.
Moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że wszystko wam się jak najbardziej podobało. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku, który raczej będzie już jednym z ostatnich. Jak nie ostatnim. Trzymajcie się, cześć!